Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w przepiękny, słoneczny poranek u mnie w lesie. Już jest w tej chwili trzydzieści stopni. Schowaliśmy się tutaj w cieniu. Ja z pieskami chodzę rano, bardzo rano na spacer teraz. Z reguły chodzę rano, ale teraz chodzę jeszcze wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że pieski tak samo źle znoszą upał jak my ludzie i właśnie im chciałam dzisiaj poświęcić mój krótki filmik, ponieważ dzisiaj jest Dzień Psa w Polsce, pierwszego lipca. Na świecie jest dwudziestego dziewiątego sierpnia, a w Polsce jest pierwszego lipca i ta data nie jest przypadkowa, moi drodzy, ponieważ kiedy zaczynają się wakacje i zaczyna się czas urlopów, dla piesków zaczyna się jednocześnie bardzo ciężki czas i zapraszam Was serdecznie do wysłuchania do końca tego, tego po prostu tej mojej historii, opowieści, rad. Zapraszam serdecznie i zapraszam oczywiście do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Ja jestem Agnieszka, jakby ktoś mnie nie znał, inaczej Greenelka. I prowadzę też blog, który, który dokładnie tak samo się nazywa greenelka kropka p l. On jest podlinkowany w komentarzu. I teraz krótko o pieskach. Moi drodzy, tutaj widzicie Ritę, tutaj widzicie Seli. Seli już ma lat trzynaście, jest wiekowa, nie słyszy niestety. Ma taki lekki artretyzm, ale idzie jeszcze z nami ładnie. Tylko tyle, że w cieniu właśnie. Natomiast jeśli w słońcu, no to musi sobie porządnie odpocząć. Słuchajcie, latem, kiedy zaczyna się czas urlopów, jak powiedziałam, ciężki czas dla psów, dla kotów. Ludzie wyrzucają zwierzęta, wyrzucają do lasu. Tutaj niedaleko mnie jest przypadek, spotkałam się z przypadkiem, gdzie ktoś wyrzucił na ulicę po prostu bardzo starego psa, psa, który już się przewracał właściwie, nie miał siły nawet już chodzić, półgłuchy, półniewidomy, z różnymi chorobami. No pies wysłużony, pewnie stał na łańcuchu całe życie i teraz swoje miejsce znalazł na ulicy. Został uratowany przez dobrych ludzi i powiem Wam, ja będę szukać jeszcze dla niego domu. Może uda się, zajmę się tym w najbliższych dniach, pokażę Wam zdjęcia, może znajdzie się ktoś o bardzo dobrym sercu, który chciałby dać i ktoś, kto chciałby po prostu ten ostatni czas podarować temu pieskowi, pieskowi, który miał bardzo, bardzo ciężkie życie, po prostu tak ciężkie życie, że, że a na końcu został w nagrodę wyrzucony na ulicę. Tutaj jest Sonia. Sonia jest też, Sonia patrzy się ślicznie, tak, reagujesz na swoje imię, tak, Sonieczko, jest tobie gorąco, prawda? Tutaj siedzę w cieniu, jest bardzo miło. Słuchajcie, pieski bardzo źle znoszą upał, o tym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, bardzo źle znoszą upał. Psy praktycznie znoszą upał tak źle, tak jak małe dzieci, jak niemowlęta ludzkie.
Ale też jak starzy ludzie. To jest bardzo takie paralelne, paralelne, <laughs> podobne. <laughs> Zawsze mi się język plącze, jak wymawiam to słowo. W każdym razie psy znoszą bardzo źle upał, mają ograniczoną możliwość ochładzania się ze względu na to, że psy w niewielkim stopniu się pocą, ponieważ mają małą powierzchnię bez włosów, bez sierści. One się pocą tylko na tych opuszkach łapek. No i o łapkach powiem Wam od razu, nie powinno się chodzić z psami w takie gorąco gdzieś po asfalcie, po rozgrzanym chodniku, dlatego że te łapki psom po prostu się parzą. One, one, <laughs> Soniaczka, to jest motylek, tutaj jest dużo motylków. Dlatego, że te łapeczki odparzają się, po prostu one ulegają, one się, one ulegają poparzeniom, więc, więc z pieskami, jeśli się idzie, no to właśnie wcześnie rano, bądź w, na pewno nie w taki upał w, o dwunastej w południe, w cieniu, w cieniu po prostu, ponieważ psy bardzo szybko mogą dostać udaru cieplnego, zwłaszcza te, które są szczeniakami, są młodziutkie, są szczeniakami, no i psy starsze, które są, które mają już przeróżne choroby. W jaki sposób objawia się udar? Trzeba na to zwracać uwagę u psów. No podobnie jak u ludzi, <laughs> słuchajcie, pies ma, pies chwieje się, ma zaburzenia rytmu serca, to już stwierdzi weterynarz, bo ale to widać po psie po prostu, jak się chwieje, jak zatacza się, jak dyszy i ma w ogóle przyspieszoną, właśnie taki, taki jest, taki po prostu jest jak gdyby, jakby to powiedzieć, otępiały. I wtedy trzeba bardzo szybko reagować. Pierwsze, co trzeba zrobić, to psa ochłodzić, podać psu wodę, która jest, ale nie jest nie wodę bardzo zimną. Tego nie wolno robić, bo może nastąpić wstrząs u psa, tylko wodę taką chłodniejszą od temperatury otoczenia, czyli, czyli no taką wodę letnią, tak, lekko ciepłą, letnią. To trzeba zrobić. Dobrze jest nałożyć na psa jakąś taki okład z czegoś wilgotnego, zwilżyć mu też łapki. Bardzo dobrze pies to, to bardzo, bardzo dobrze psu to służy. No i słuchajcie, w takich przypadkach, które są bardzo nieciekawe, jeśli jest groźny, groźna sytuacja, jechać do weterynarza, bo to się może bardzo źle skończyć, tak jak i u ludzi. Dlaczego? Dlatego właśnie, że pies nie, nie poci się praktycznie i nie ma jak regulować tej temperatury swojej, więc on poprzez to, poprzez ten wywieszony język, poprzez zia-, ziajanie takie się ochładza. No ale to nie jest aż tak po prostu efektywne, więc uważajcie na pieski, tak? Bardzo, bardzo ważne. Psu temperatura wtedy natychmiast rośnie, Natychmiast. Bardzo wysoką temperaturę ma do czterdziestu dwóch stopni w czasie udaru. No i może nastąpić takie właśnie splątanie, a nawet zatrzymanie akcji serca. No tak jak u ludzi, słuchajcie, tak jak u ludzi. Dobrze mieć zawsze taką, jak się idzie na spacer dla pieska, ja mam taką miseczkę, w plecaku tutaj mam, to już nie będę pokazywać, ale w plecaku mam termos z taką wodą, która trzyma stałą temperaturę, właśnie to jest temperatura letnia. Można by powiedzieć, że ta woda za chwilę się i tak ogrzeje tutaj, no ale niemniej zanim się ogrzeje, to pieski natychmiast do tej wody biegną, bo chcą się napić. Więc słuchajcie, to na tyle Wam na dzisiaj powiedziałam. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Ozzy tutaj z tyłu za mną leży. Tutaj pozdrawiam Was od, od celi. Jeszcze chciałam powiedzieć coś, jeszcze chciałam ważnego powiedzieć, słuchajcie, że mm, zwłaszcza te psy rasowe są narażone na udar, które mają krótką, jak gdyby krótką czaszkę, tak? To są te wszystkie psy takie jak bokser, jak bulldog, jak pekińczyk, no te takie, nawet z tych dużych ras typu Rottweiler, typu Pitbull, to są wszystko psy krótkoczaszkowe i one mają ograniczoną możliwość używania w, w czasie ochładzania się właśnie tego układu tutaj oddechowego, więc na nie trzeba szczególnie uważać. Ja ostatnio widziałam, słuchajcie, ostatnio zauważyłam jeszcze a propos psów, no strasznie ludzie się z, strasznie ludzie się z psami obchodzą. Są takie przypadki, naprawdę jeszcze ludzie, są ludzie, którzy kompletnie nie dorośli do tego, żeby mieć jakieś zwierzę. Ja zauważyłam teraz, że jest moda na, i to ludzie tacy dość dobrze sytuowani, mają takie no, dobre, takie po prostu porządne domy jednorodzinne, widać, że to są dobrze sytuowani ludzie i oni mają, tam jest z tyłu Henia, słuchajcie, popatrzcie sobie, i oni mają, ci ludzie sobie kupują psy, nie wiem po co, chyba po to tylko, żeby, no nie wiem, może zaimponować sąsiadom, czy to należy, czy to jest symbol taki statusu po prostu, że jest się bogatym, nie mam pojęcia. Kupują sobie psy duże, to są psy takie, te owczarki podhalańskie, bardzo często się z tym ostatnio spotykam. No i te, ten pies jest mały, to jest zabawny oczywiście, bo to taki biały misiu, później się robi wielki pies i oni, słuchajcie, zamiast iść z nim do szkoły, żeby tego pieska nauczyć, żeby był grzecznym psem, no to oni, kochani moi, zamykają go w takim boksie, w takim, to się tak nazywa kojec, i ten pies tam siedzi, bądź jest też uwiązany na łańcuchu i w ten sposób ci ludzie chowają sobie sami agresywnego psa, bo pies, który jest wciąż na uwięzi, nie ma prawa być normalnym psem, po prostu nie ma prawa. Pies, pies ma emocje takie na poziomie, taką inteligencję emocjonalną, emocjonalną na poziomie trzyletniego dziecka, więc wyobraźcie sobie takie trzyletnie dziecko zapiąć na łańcuch po prostu, to jest to samo, więc Tylko że jeszcze pies nie powie, nie powie, że jest mu bardzo źle, więc, więc te łańcuchy w tej chwili i w Polsce niestety jest jeszcze takie prawo, że na tym łańcuchu psy mogą sobie stać i widzę psy, które stoją gdzieś tam za jakąś stodołą, za jakimś, za jakąś stajnią, ukryte na łańcuchu, poprzywiązywane. Słuchajcie, w, człowiek interweniuje, człowiek pomoże, no ale wszystkich psów, wszystkich przypadków, wszystkich psów też się nie uratuje, no bo nie widzi się wszystkiego, ale jest też taka, taka tendencja, bardzo charakterystyczna sprawa, że ludzie widzą i tak po prostu nie reagują. No każdy powie, no jakie to straszne, ten pies stoi tak uwiązany, ale z reguły ludzie nie zareagują. I, a to jest miara naszego społeczeństwa. Jacy my jesteśmy do osób starszych, bezradnych, do dzieci i właśnie do zwierząt, bo one też są bezradne i są zależne od nas. I to jest miara naszego społeczeństwa, zwłaszcza powinno to być ważne wśród, wśród um, chrześcijan, tak? Więc no niestety nie jest tak, więc kochani moi, zwracajmy na to uwagę, już nie będę się rozwodzić, dziesięć minut. Chociaż powiem Wam szczerze, że ci ludzie, którzy mówią, że ja tam nadaję tak długo i, i, i w ogóle, to niech nie przychodzą po prostu tutaj <laughs> i tyle, niech idą gdzie indziej. Jeszcze ten temat poruszę. Dzisiaj, dzisiaj nagram taki materiał na ten temat, na temat tego, jak, jak, jak słabo ludzie się dzisiaj koncentrują. Ale na razie Was żegnam, moi kochani. Pozdrawiam Was, pozdrawiam Was moje pieski i, i trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam też Wasze pieski, jeśli je macie wszystkie. Niech to będzie ten dzień, dzień psa, niech będzie nie tylko jeden dzień, ale niech to będzie cały rok. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, pa pa.